Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na przegląd stylówek tygodnia, realistycznych stylówek, czyli tego, co będę nosiła dzień po dniu. I tym razem stwierdziłam, że będziemy stylizować całość w związku z tym, że pogoda jest mocno kapryśna, więc wiecie, jednego dnia 5 stopni, drugiego dnia 14 stopni. I tak, dzisiaj najpierw Wam oczywiście pokazuję to, w czym chodzę tak generalnie. I jest to taka zielona koszula, bardzo w ogóle podoba mi się odcień tej zieleni. <laughs> Uważam, że bardzo fajnie pasuje mi do włosów. Wcześniej miałam na sobie inną koszulę, ale niestety smażenie ją uszkodziło i poszła do prania. Ona, jak widać, ma tutaj takie luźniejsze rękawy. I te rękawy nie są też długie, nie są też krótkie, tylko takie, bym rzekła, mocno pośrednie. Niżej stwierdziłam, że wskoczę w spodnie, z którymi naprawdę bardzo się lubię. To są takie ala skórzane spodnie z lumpa, które o dziwo bardzo dobrze na mnie wchodzą, w sensie, że pasują, bo wiecie, no też to nie jest takie proste w lumpie znaleźć dla siebie spodnie o dobrym rozmiarze, długości itd. itp. A tutaj wydaje mi się, że wszystko jednak się spina. Stwierdziłam też, że postawię na zielone buty, takie botki, takie bajkery, chyba tak to się kiedyś nazywało. Buty trochę inspirowane tymi buciorami takimi motocyklowymi. Mi naprawdę super się w nich chodzi, więc mówię, założę, co by był zielony do zielonego. I teraz szybciutko dokładam potrzebne mi elementy, co by wyjść z domu. I cóż takiego mogłam dołożyć? Dołożyłam kapelusz, ostatnio przeprosiłam się z kapeluszem i stwierdziłam, że będę w nim chodzić, póki jeszcze pogoda na to pozwala. To jest wełniany kapelusz z H&M-u, który kupiłam chyba 2 lata temu, jakoś tak mniej więcej. I uważam, że on... No, że wiecie, kapelusz to jednak kapelusz. No nic nie robi takiego klimatu właśnie jak kapelusz. To jest takie wyjątkowe nakrycie głowy i myślę, że to... Wiecie, na kapelusz trafia się dość rzadko na ulicach, a uważam, że to jest naprawdę fantastyczny dodatek. Dołożyłam oczywiście torebkę, bo <laughs> zabieram ze sobą kamyki. Portfel to jest moja torebka z Withena, którą dostałam od małżonka na 30. urodziny. Ona naprawdę bardzo dobrze mi służy. No i oczywiście co, dorzuciłam też płaszcz, no bo tak jak wspomniałam, zaraz wychodzę, więc wiecie, tutaj wszystko musi się spinać. Płaszcz marki Villa, znaleziony na Zalando. On ma w swoim składzie chyba około 30% wełny, o ile się nie mylę, ale tak mi coś z tyłu głowy świta. Jak widać, długość jest bardzo spoko.
I niesamowicie doceniam w nim też to, że przy tej modzie, tendencji na takie przeskalowane, mocno powiększone fasony, on nie wygląda za bardzo, wiecie. Wiadomo, że on tutaj nie jest nigdzie jakoś tam wytaliowany i tak dalej, i tak dalej, ale mimo wszystko nie prezentuje się tragicznie. Bardzo lubię w nim to, że on ma tutaj takie, wiecie, dwie naprawdę głębokie kieszenie zapinane na guziczki. No dekolt ma dość taki, bym powiedziała, duży tutaj to wycięcie, więc przy chłodniejszych dniach szalik, apaszka, cokolwiek raczej powinno wejść. No i co? Ja dzisiaj o tak się prezentuję, a teraz uciekam do przedszkola. Cześć, dzień dobry czwarteczkowo. Wróciła do nas zima, zatem na moją głowę wróciła czapka, wróciła gruba puchowa kurtka i wrócił sweter, o którym myślałam, że się na dobre pół roku pożegnamy. Taki ten delikatny, fioletowy z Monki. Musiałam go jednak wygrzebać, bo mówię, że sweter będzie naprawdę spoko opcją. Do tego ta moja taka kurtka, którą dostałam na urodziny od taty. Ona jest duża, a jest to rozmiar, uwaga, XS. Jasna czapa, pasująca, myślę, do kurtki. Idealnie założyłam takie czarne materiałowe spodnie. One są z Zary albo z H&M-a, ale z lumpa tak naprawdę, wiecie, złapane za parę złotych. Botki czarne, wygodne. Moja torba, tak zwany żółw, tak nazywają ją dziewczyny, no bo ona w sumie ma taki wzorek żółwia. Ale mam tutaj dla nich przekąski na tańce. No i co, no tak dzisiaj się prezentuje. To jest realistyczny, mój rzeczywisty outfit na chłodny, nieco biały i pieruńsko-wietrzny dzień. Wiecie, chodzi jednak o to, żeby było mi ciepło. Ja bardzo szanuję i doceniam wszelakie mega modne, kobiece i tak dalej stylizacje. Jestem wielką fanką wygody i ciepła, więc ubrałam się dzisiaj o tak. Zatem ja uciekam, co by nie tracić więcej czasu. Dzień dobry w piątek, dzień pochmurny, deszczowy i jakiś taki w ogóle mech, totalnie. Wybieram się właśnie po dziewczyny, lecimy na zajęcia i ja stwierdziłam, że dodam sobie odrobinę energii swetrem, którego chyba w zeszłym roku nie nosiłam, tak wiecie, w tym sezonie jesienno-zimowym. I dzisiaj stwierdziłam, że to jest jego dzień, więc co, wyciągnęłam go z dna szafy i przywdziałam. To jest golf, co myślę, że dzisiaj się przyda, bo mówię, dzień jest raczej mało zachęcający też jeśli chodzi o temperaturę. Dorzuciłam do niego takie granatowe spodnie. Ja je odziedziczyłam po koleżance, o ile tak mogę powiedzieć. One są fajne, takie lekko, wiecie, eleganckie, materiałowe. I wydaje mi się, że bardzo fajnie tutaj ten granat z tą czerwienią wygląda. Takie, wiecie, zestawienie kolorystyczne. No i do tego zdecydowałam się na ten mój płaszcz. Mówię, wiecie, coś, żeby było ciepłego, ale też bez przesady, no bo nie ma już takich arktycznych mrozów i wiatrów jak ostatnio, więc długi płaszcz, czarne buty, brązowa torebeczka Puccini. Jakoś tak ta moja czarna ostatnio mi się znudziła, no i stwierdziłam, że po prostu tutaj do tego setu ta brązowa bardziej będzie mi pasować. Ja się prezentuję dzisiaj o tak i w ogóle czuję się trochę jak taka dziennikarka z lat 80., jeśli mam być szczera w tym. Pewnie przez golf i co, uciekam, bo ostatnio jestem w wiecznym niedoczasie, jeśli mam być szczera. Dzień dobry, dzień dobry w sobotę. Mamy to, pogoda nam się nieco rozkręciła. U nas dzisiaj w planach warsztaty wielkanocne w Domu Kultury, w Ośrodku Kultury w zasadzie, a potem chilling na działce, jakiś grill, wiecie, taki luźny klimat. I co ja dzisiaj stwierdziłam, że zarzucę na siebie. Oczywiście, tak jak widać, postawiłam na ala skórzaną kurtkę, która chyba dla wielu, wielu osób jest zawsze takim mocno bezpiecznym wyborem. Pod to, uwaga, zarzuciłam bodziaka. Dostałam też jakiś czas temu od koleżanki bodziaka w takim spranym, czarnym kolorze. Jest, jak widać, na ramionczkę, więc pyk. Tutaj, wiecie, kurtka delikatnie to przysłania. I co? Stwierdziłam, że założę takie spodnie, te moje zielone, na gumkę z kieszeniami, z nieco wyższym stanem. One są naprawdę bardzo fajne. I do tego czarne buty. No, tak mówię, adidasy to może niekoniecznie. No i takie mam dzisiaj zestawienie na wersję wyjściową do ludzi, że tak powiem. Cześć, dzień dobry w niedzielę. Dzisiaj mamy naprawdę bardzo fajną pogodę, więc pojawił się u nas taki spontaniczny pomysł, żeby wybrać się na rowery. I co? Myślę, że ubrałam się bardzo adekwatnie do pogody, bo jest ciepło, troszeczkę wieje, więc jeszcze może krótki rękaw sam w sobie nie do końca. Dlatego tak, oczywiście moja chyba dość dobrze znana i przeorana kurtka jeansowa. Pod spodem mam bluzkę z krótkim rękawkiem, ja ją pokazywałam w Lump Haulu. Spodnie takie, jak widać, nieco krótsze, w kropeczki, bardzo fajne, bardzo wygodne. Adidaski, czarny plecak, co by schować kamyki, wodę, jakieś ciasteczko i spadamy! Hej, cześć, dzień dobry, poniedziałkowo witam się z Wami w takim nieco specyficznym dniu, bo aura jest mocno mieszana. Niby ciepło, niby trochę słońca, trochę pada, więc wiecie.
No i <laughs> jeśli chodzi o mój dzisiejszy strój, bo generalnie dlatego się w tym filmie spotykamy, to może zacznę od kolczyków. Kolczyki w końcu wymieniłam. Mam nadzieję, że będzie je widać. Założyłam takie moje monetki, które kupiłam parę lat temu na stronie Ania Kruk i one są naprawdę bardzo fajne, bardzo je lubię. Wzięłam trochę koloru, czyli bluzkę z napisem klasa i szyk. Ona jest ze sklepu Nare i muszę powiedzieć, że nosi się ją wybitnie, pierze się ją też naprawdę fantastycznie i co najważniejsze, nic się z tym t-shirtem nie dzieje. Mam dwa i naprawdę jeśli chodzi o jakość, to mogę serdecznie Wam je polecić. I ona jest ogólnie taka luźna i ja stwierdziłam, że ją lekko tutaj, wiecie, zwiążę z tym patentem na gumkę. Wywijamy i mamy nieco krótszy fason. Zarzuciłam kurteczkę, no bo jednak wiecie, z rana bywa trochę chłodniej, więc też takie paradowanie przy, nie wiem, 15 stopniach tylko w t-shircie nie do końca jest w moim stylu, więc kurtka zawsze spoko, tym bardziej, że zawsze można ją zdjąć. Na nogach jeden z moich ostatnio ukochanych spodni, to są takie materiałowe, prążkowane dzwony. Uwielbiam, bo wiecie, niby leginsy, niby dzwony, naprawdę są niesamowicie wygodne, komfortowe i ja je noszę, piorę, noszę, piorę, noszę, piorę, bo naprawdę to są świetne spodnie i mam wielką nadzieję, że będą mi długo służyły, a znalazłam je w lumpie i wróciły moje espadrylki Tommy Hilfiger z czego? Z Zalando. One już są lekko przeorane, już tak żółto nie wyglądają jak na początku, no ale też prałam je parokrotnie, bo no brudzą się jednak, wiadomo, jak się z czegoś korzysta, no to nam ma prawo się przybrudzić. No i co tak się dzisiaj prezentuje, to jest moje OOTD na co dzień, na wizyty w przedszkolu, tak na luzie, ale jak wspomniałam, z odrobinką koloru. Klasa i szyk. Dzień dobry, ostatni strój i akurat zrobiło nam się naprawdę prawdziwe lato. Jak wracałam, samochód pokazywał mi 31 stopni, więc wiecie, to nie jest coś na zasadzie 18 i krzyczymy, że jest ciepło, tylko naprawdę pogoda letnia. I ja mam dzisiaj trochę strój na taką turystkę, tak jakoś mi się to skojarzyło. Założyłam absolutnie przepiękną i fenomenalną, jak dla mnie, koszulę z wiskozy w takie malutkie jabłuszka. Zobaczcie, ona jest niesamowicie urocza, bardzo mi się podoba. I wiecie, co jest jedną z lepszych rzeczy w niej? Że ona kosztowała 6 zł, a naprawdę stan igła. Dołożyłam te moje spódniczko spodnie, chyba tak to się nazywa, ale stwierdziłam, że jakoś tak kolorystycznie mocno mi to wszystko tutaj, wiecie, siedzi i gra i tak dalej, i tak dalej. Moja siata, bo biegnę jeszcze na małe zakupy, nie wiem, bułka, chleb, papier toaletowy. Muszę kupić jakieś takie, wiecie, podstawy podstaw, tak zwane. Zarzuciłam espadryle.
No i w sumie co? Tak się dzisiaj prezentuję. Uciekam naprawdę. Chyba jeszcze tylko założyłam kokardę, ale wiecie co? Chyba jednak włosy zwiążę w koka, bo jest upalnie. Zatem ja lecę, bo wiecie, jeszcze zaraz tańce, a dziewczyny trzeba odebrać z przedszkola. Zatem buziaki, na razie. Cześć, dzień dobry, witam się z Wami 18 kwietnia. Dzisiaj szykuje nam się kolejny piękny i ciepły dzień, więc oczywiście co? Stwierdziłam, że ubiorem dostosuję się do tej aury. Zastrzegam jednak, że jest jeszcze dość wcześnie, nie ma jeszcze nawet godziny 10, więc wiecie, no w kwietniu jednak ta temperatura nie rozkręca się tak szybko i raczej też nie atakuje nas taki upał od samego rana. Więc pomyślałam, że co, założę oczywiście takie leciutkie materiały i mamy tutaj taką naprawdę ładną, lekko <laughs> prześwitującą bluzkę, którą kupiłam ostatnio w lumpie za 6 zł najprawdopodobniej. Naprawdę jest bardzo fajna, podoba mi się tutaj coś na zasadzie takiej falbanki, baskinki, kto pamięta szalone czasy baskinek. Dorzuciłam niebieską torebkę, pakuję tutaj portfel, reklamówki i generalnie uciekamy zaraz na zakupy. Jak widać na włosach mam opaskę, ale jakoś tak potrzebowałam tutaj czegoś takiego uroczego i wiecie, opaska zawsze wychodzi naprzeciw moim oczekiwaniom. No i spodnie w roli głównej tak naprawdę występują spodnie, kraciaste spodnie, zielone, czyli no to nie jest taki element, powiedziałabym, powtarzający się na ulicy, coś, co każdy chciałby nosić. Myślę, że jednak większość osób powiedziałaby, że to nie jest w ich stylu. Ja uważam, że jest to totalnie w moim stylu i że te spodnie są naprawdę fantastyczne. Do tego dorzuciłam mokasyny. Wieki nie nosiłam, a w zasadzie miesiące mokasynów i stwierdziłam, że to jest idealny moment, żeby je odkurzyć i wyciągnąć na spacer. No i co, prezentuje się dzisiaj o w ten sposób. Myślę, że pomimo tej białej góry jest dość kolorowo.